Witajcie! Zapraszamy Was do naszej najnowszej serii na kanale poświęconej analizie Fear and Hunger 2 Termina. Lore strachu i głodu jest niezwykle zawiłe i niejednoznaczne. W fabule gry występuje wiele wzajemnie wykluczających się narracyjnie elementów, które jednocześnie mogą być uznane za prawdziwe. Historie bohaterów i wydarzenia historyczne nie mają jasno określonych ram czasowych, a gra często pozostawia dużo przestrzeni na indywidualną interpretację gracza. Z tego powodu chcielibyśmy zaprosić Was do współudziału w tworzeniu materiałów. Po zakończeniu każdego etapu historii będziemy publikować materiał zbiorczy uzupełniony o Wasze uwagi i informacje, które przekażecie w komentarzach pod odcinkami. Chcielibyśmy z Waszą pomocą stworzyć jak najdokładniejszą i szczegółową analizę Fear and Hunger 2 Termina. Z góry dziękujemy Wam za wszelką pomoc i wszystkie komentarze. A teraz przygotujcie się, albowiem zbliża się Festiwal Terminy. Sponsorami technologicznymi kanału Kanciapa Krisa są firma Endorfy, producent sprzętu i akcesoriów komputerowych, oraz firma AOC, producent monitorów dla graczy. Podróż do Prehevil. Pasażerowie pociągu zmierzającego do Prehevil nie byli przyzwyczajeni do tak spokojnej i cichej atmosfery. Nie mogli powstrzymać się od błądzenia myślami podczas wsłuchiwania się w uspokajający dźwięk torów kolejowych. Wspominali w swoich myślach, co doprowadziło ich do tego momentu w życiu. August. Rodowód Augusta sięgał Oldegardu, skąd wywodziły się korzenie jego rodziny. W jego żyłach w 1/4 płynęła krew jego dawnych przodków. Kiedy był bardzo mały, dziadek mówił do niego w ojczystym języku, który zajmował szczególne miejsce w jego sercu. Dzięki temu chłopak w dorosłym życiu doskonale rozumiał mowę swoich praojców, jednak nie posługiwał się nią tak płynnie, jakby sobie tego życzył. W młodym wieku często odwiedzał Oldegard, ale od momentu jego ostatniej wizyty minęło bardzo dużo czasu. Jako młodzieniec nauczył się strzelać z łuku, choć w tamtym momencie nie wierzył, że ta umiejętność przyda mu się kiedykolwiek w życiu. Istnieje teoria, że bohater jest potomkiem Ragnvaldra, ponieważ obaj pochodzili z Oldegardu, posiadali udręczoną duszę, a także podobnie jak on był znakomitym strzelcem. Ponadto porównując ich portrety, można dostrzec w nich lekkie podobieństwo.
August przeżył całe swoje życie jako nomad, podróżując od kraju do kraju. Zawsze był w drodze, ale chciał, aby ta tradycja rodzinna zakończyła się na nim. Jego dwójka dzieci żyła z matką w Valant, ponieważ chciał zapewnić im poczucie stabilności. Nie uważał tego kraju za swój dom, ale było to najbliższe, co miał. Zastanawiał się, czy to nie czas, aby wziąć swoje potomstwo do Oldegardu, aby mogły poznać swoje korzenie. Miał nadzieję, że może po podróży do Prehevil będzie mógł osiedlić się tam na stałe. Wzywały go zielone doliny, niekończące się lasy i tysiące jezior. Marzył o długich śnieżnych zimach oraz jasnych letnich nocach w miejscu, gdzie słońce nigdy nie zachodzi. Na razie zmierzał ku Prehevil, aby wypełnić swoje przeznaczenie. Caligura. Caligura był gangsterem pochodzącym z Watykanu. W światku przestępczym zajmował pozycję capo regime, czyli kapitana jednej z odnóg rodziny Accardo, która rywalizowała z pozostałymi o wewnętrzne wpływy. Capo regime to włoskie słowo oznaczające wysokiego rangą członka mafii, który dowodzi grupą żołnierzy i podlega bezpośrednio donowi lub underbossowi. W skrócie często nazywany jest jako capo lub kapitan. Brutalne metody i upiorny wygląd przyniosły Caliguri przydomek hrabia Dragul. Bandyta od zawsze był bardzo wrogo nastawiony do ludzi. Jego charakter sprawiał, że był człowiekiem o szorstkim usposobieniu, który nie stronił od wulgarnego języka. Nigdy nie miał oporów przed popełnieniem przestępstwa ani dokonaniem morderstwa. Jego gangsterska reputacja była na tyle znana, że od razu został rozpoznany przez pozostałych pasażerów pociągu do Prehevil. Henryk. Henryk był 32-letnim szefem kuchni z Królestwa Rondon, który wyróżniał się subtelnym wyczuciem smaku i wyrafinowanym gustem w doborze składników do potraw. W młodości pomagał gotować posiłki w tawernie Klimkow, która należała do jego rodziców. Po jakimś czasie został barmanem. W lokalu wdał się w romans z pianistką, która grała tam co środę. Zawsze bardzo dobrze wspominał tamte czasy. Od samego początku Henryk marzył o tym, by stać się kimś wyjątkowym. Przerażała go wizja, że mógłby być przeciętnym Kowalskim. Marzył o byciu aktorem, muzykiem, po prostu artystą. Chciał tworzyć sztukę, ale niestety nie miał w sobie tego czegoś. Próbował wszystkiego, ale uważał, że istnieje ograniczona liczba odmów, które człowiek może znieść, zanim straci wiarę w siebie.
Z konieczności Henryk powrócił do domu niczym syn marnotrawny. Pozostał bez pieniędzy, dlatego nie pozostało mu nic innego niż gotowanie posiłków w tawernie rodziców. Mężczyzna w końcu odkrył, że ma wielki talent do gotowania. Jego umiejętności kulinarne rozkwitły do tego stopnia, że tawerna Klimkow dzięki jego pomocy stała się słynnym miejscem, któremu nawet poświęcono cały artykuł w lokalnej gazecie. Zafascynowany światem kulinariów, Henryk z zapałem zaczął zgłębiać jego tajniki. Z czasem rozpoczął podróże w poszukiwaniu nowych inspiracji. Możliwe, że był to jeden z powodów, dla których kucharz zdecydował się na podróż do Prehevil. Kida Tanaka. Od czwartego roku życia rodzina uczyła Kida Tanakę, aby ten polegał wyłącznie na sobie. Nauczono go, że łagodny i miękki charakter jest oznaką słabości, przez co idea nawiązywania przyjaźni stała mu się całkowicie obca. Tego typu wychowanie miało na celu przygotowanie go do bezwzględnego świata biznesu, w którym poruszali się jego rodzice. Po zakończeniu II Wielkiej Wojny, kiedy granice państwa wyspiarskiego Edo zostały ponownie otwarte, ojciec Tanaki chciał poszerzyć swoje wpływy na terenie Europy, a dokładnie w Bohemii. Powierzył swojemu synowi zaszczytną rolę ambasadora firmy, aby ten wykorzystał polityczne zawirowania w celu rozwoju interesu rodzinnego. To właśnie z tego powodu Tanaka wyjechał na spotkanie biznesowe, które miało odbyć się w Prehevil. Paweł Judin urodził się w Woronii. Podczas I Wielkiej Wojny jego rodzinne miasto zostało całkowicie zniszczone przez armię Kaisera, w rezultacie czego zginęli jego bliscy. Po tych tragicznych wydarzeniach mężczyzna poprzysiągł zemstę na kanclerzu Bremy, który zaplanował ten atak oraz ponosił pełną odpowiedzialność za niewyobrażalne zniszczenia i bezgraniczne okrucieństwa wobec jego narodu. Paweł Judin nie chciał, by ktokolwiek musiał kiedykolwiek doświadczać tego samego co on. Wstąpił do bremeńskiej armii, aby zbliżyć się do Kaisera, a następnie go zamordować, gdy nadarzy się ku temu okazja. Dzięki poświęceniu i wyjątkowym umiejętnościom udało mu się awansować na stopień porucznika. Mężczyzna odkrył, że Kaiser ma obsesję na punkcie miasta Prehevil. Pomimo że nie znał planów kanclerza Bremy, wyruszył za nim do Bohemii. Liczył na to, że los stworzy dla niego idealną okazję do zemsty. Samari.
Samari była częścią ekskluzywnej grupy naturalnie utalentowanych dzieci, które były przetrzymywane w dziewiątym kręgu Bazyliki Czarciego Piotra w Watykanie. Sama nazwa dziewiąty krąg wśród wtajemniczonych wywoływała ciarki na plecach. Przez setki lat Watykan desperacko próbował nawiązać kontakt z przedwiecznymi bogami, lecz bezskutecznie. Duchowni przetrzymywali w dziewiątym kręgu specjalną grupę dzieci, które zostały uznane przez nich za naturalnie utalentowane media, zdolne przekazywać informacje nie z tego świata. Trzymali je tam w zamknięciu, aby pewnego dnia otrzymały wiadomość od pradawnych bogów. Starożytny rytuał wpływał na pogorszenie stanu zdrowia dzieci. Ich ciała usychały, a ich życia stawały się coraz krótsze. Samari zakochała się platonicznie w zwykłej uczennicy Marinie. Obserwowała ją i czytała jej najskrytsze myśli z ukrycia. Jej fascynacja na punkcie dziewczyny bardzo szybko przerodziła się w pewnego rodzaju obsesję. Kiedy Samari odkryła, że Marina planuje wyjazd do Prehevil, prześladowczyni postanowiła podążyć za nią do samej stolicy Bohemii. Pomimo że były sobie obce, dziewczyna zamierzała pomóc jej zmierzyć się ze znienawidzonym ojcem. Ciąg dalszy nastąpi.